Aby podnieść skuteczność działań Państwowej Inspekcji Pracy, planujemy w najbliższych miesiącach nawiązanie współpracy w zakresie wymiany danych z Zakładem Ubezpieczeń Społecznych, Krajową Administracją Skarbową. To powoduje, że dodatkowo musimy zadbać o nasze cyberbezpieczeństwo, dlatego zadbanie o bezpieczeństwo danych i ochrona przed cyberatakami jest niezbędna i konieczna. Projekt Cyberbezpieczeństwo w Państwowej Inspekcji Pracy, finansowany z unijnych środków w ramach Krajowego Planu Odbudowy i Zwiększania Odporności, obejmuje zwiększenie odporności cyfrowej dla wszystkich osiemnastu jednostek organizacyjnych Państwowej Inspekcji Pracy. Wpisuje się w realizację celu strategicznego urzędu na dwa tysiące dwudziesty piąty rok, polegającego na zapewnieniu bezpiecznej pracy, zabezpieczeniu danych i informacji przetwarzanych przez pracowników urzędu, a dzięki temu gwarantuje prawidłową realizację ustawowych zadań inspekcji. Cyberbezpieczeństwo to nie tylko wszelkie możliwe zabezpieczenia techniczne i informatyczne, ale przede wszystkim świadomość zagrożeń, jakie niesie współczesny internet i kompetencje niezbędne dla zapewnienia bezpieczeństwa systemów i publicznych baz danych. Dlatego w ramach nowego projektu przeszkolimy w tym zakresie wszystkich pracowników Państwowej Inspekcji Pracy.